Trzydzieste siódme urodziny Kamila Stocha to chyba dobry moment na to, aby przypomnieć sobie jeden z pierwszych poważnych przebłysków legendy. Oczywiście ten tytuł jest dyskusyjny. Jeszcze wcześniej był chociażby świetny występ w Pucharze Świata w Pragelato, no ale mimo wszystko zawody, które dziś sobie omówimy, można uznać za pierwszy indywidualny sukces naszego zawodnika. Letnie Grand Prix Oberhof dwa tysiące siedem. Zapraszam.
On jest szalony, ale wnosi do sportu to, co jest fantastyczne.
Zanim zacznę streszczać, warto jeszcze spojrzeć na klasyfikację generalną i ówczesny układ sił w tabeli. Prowadzi Thomas Morgenstern, tuż za nim Adam Małysz, a dalej, już z większą stratą, Kittel, Schlierenzauer, Loitzl i co ciekawe Shohei Tochimoto. Swoją drogą, dla takich kwiatków jak dwudziesty pierwszy Choi czy Gregory Baxter z trzydziestoma punktami na koncie, lubię czasem przeglądać te wszystkie letnie wyniki. Dobra, koniec tego gadania, lecimy z tym, co interesuje nas najbardziej. Na początek witają nas te piękne, stare tabelki. I ja wiem, że na temat wyglądu starych tabelek wypowiadam się chyba nazbyt często, ale te, szczerze mówiąc, były moimi ulubionymi. Mamy też przypomnienie o rekordzie. sto czterdzieści siedem metrów Anssiego Koivuranty. Zmagania otworzył Anders Bardal. Norweg po świetnej końcówce zeszłej zimy, gdzie nawet zaliczył swoje pierwsze podium, rozbudza nadzieję Norwegów na to, że wyrośnie im nowa gwiazda. Jednak to lato póki co ma słabe, ale proszę, zima coraz bliżej, mamy już trzeci dzień października, to i apetyt na dalekie skoki rośnie. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra to jest dobry skok, a jak przy obiecujących Norwegach jesteśmy, to i Tom Hilde pojawił się na rozbiegu. Jednak on wylądował dwa metry bliżej, a tutaj mamy ciekawostkę. Andreas Wank w masce w dwa tysiące siódmym roku. Szczerze mówiąc nie wiedziałem, że Andreas kiedykolwiek takową nosił, sam skok jednak kiepski. Bardala wyprzedził będący już u schyłku kariery Martin Höllwarth, a Höllwartha Andrea Morassi. To też wówczas była naprawdę ciekawa postać. Reprezentant Włoch sensacyjnie w dwa tysiące siódmym roku stanął na podium w Oberstdorfie. Sama końcówka sezonu też bardzo dobra, więc w obliczu przegaszonego ostatnio Colloredo to on stanowił raczej największą nadzieję włoskich skoków. Dobry też skok Mattiego Hautamäkiego, no sporo dużych nazwisk na początku listy, sto trzydzieści trzy metry Fina i teraz to on jest liderem, a oto wielkie objawienie, ale i paradoksalnie chyba największy przegrany minionej zimy. Anders Jacobsen wyniosło go wysoko w drugiej fazie, no ale Hautamäkiego nie wyprzedził. Generalnie największa część skoków kończyła się gdzieś w okolicy sto dwudziestego siódmego metra. Ja wam ich wszystkich nie pokazuję, raczej staram się, aby te streszczenia miały możliwie zwięzłą formę, no ale w tych rejonach lądowali między innymi Emanuel Schedal czy Robert Kranjec. Powiedzmy, że w tych rejonach zaczynała się taka granica przyzwoitości. Nawiązał do niej z nawiązką także Dawid Lazzaroni, a po dwudziestu pięciu skokach mamy drobną przerwę i to jest moment, aby zapoznać się z dokładnymi wynikami.
Z dwudziestym szóstym numerem na belce melduje się dwudziestoletni Polak, Kamil Stoch. Świetnie spisywał się już w seriach treningowych, więc nadzieje na dobry występ były uzasadnione. Tymczasem Kamil od początku leci bardzo wysoko i pięknie odlatuje rywalom. To jest póki co najdłuższy skok konkursu, sto trzydzieści pięć metrów, no więc wygląda na to, że będzie się liczył, chociaż zobaczymy jeszcze, co zrobią inni. Kamil oczywiście w tej chwili prowadzi, noty też wysokie, choć to podejście do lądowania było nieco nerwowe. Emocji nie koniec, bo jako kolejny na rozbiegu pojawia się szesnastoletni Maciej Kot. W jego przypadku jeszcze praktycznie czysta karta i ten skok też większych nadziei na punkty nie daje. Następnie obejrzeliśmy serię w większości nieudanych skoków. Być może zatem coś odwróciło się w powietrzu. sto dwadzieścia jeden i pół Sigurd Petersen, Dmitrij Wasiliew akurat solidnie, sto dwadzieścia dziewięć i siódme miejsce, sto dwadzieścia trzy Żaparow, sto osiemnaście i pół Mellinger, no to nam obrazuje, że Kamil tutaj naprawdę wysoko zawiesił poprzeczkę. A oto Piotr Żyła. No jak widać, nasz skład wiele się od tamtego momentu nie zmienił, ale to akurat wielkim zaskoczeniem nie jest. Piotrek chyba nierówno wyszedł z progu, no i niestety podzieli los swojego młodszego kolegi. sto dwadzieścia jeden i pół metra, z Wiślaninem niestety się żegnamy. Lepiej poradził sobie Daiki Ito, wtedy jeszcze w kasku Red Bulla, w takim odrobinę nietypowym wydaniu, no ale też nie ma tutaj mowy o ścisłej czołówce. W tej chwili siódma lokata, więc przed Wasiliewem, co może być drobnym zaskoczeniem, jeszcze dalej lądował Primož Pikl, który jest szósty. O dwie pozycje pokonał go Roar Ljøkelsøy, a Norwega także o dwie Janne Haponen, sto trzydzieści jeden i pół metra. Potem jednak zawodnicy znów obniżyli nieco loty. Dla kilku kolejnych granica stu trzydziestu metrów okazała się nieosiągalna, a przełamał tę niemoc dopiero startujący z czterdziestym szóstym numerem Michel Neumayer, któremu sto trzydzieści jeden metrów przy tradycyjnie dość niskich notach pozwoliło na dziewiątą lokatę. Wygląda jednak na to, że Jernej Damian chciałby się tu włączyć do walki o zwycięstwo, bo leci wysoko i to jest piękny skok. Chyba jeszcze dalej niż w przypadku Kamila, sto trzydzieści osiem metrów, niezłe lądowanie i Damian prowadzi. Tutaj nie było innej opcji, ponad sześć punktów przewagi nad Kamilem Stochem, no i ciekawe, czy ujrzymy tutaj jeszcze jakąś szarżę w wykonaniu Polaka za kilkadziesiąt minut. Letnie Grand Prix rządzi się swoimi prawami, zatem jako trzeci od końca startuje Shohei Tochimoto, ale ląduje znacznie bliżej. sto trzydzieści trzy i pół metra uzyskał Loitzl i skokiem o metr krótszym pierwszą serię zakończył Thomas Morgenstern. Na półmetku prowadzi Słoweniec Jernej Damian, natomiast Kamil jest drugi i to jest chyba najważniejsza informacja tego popołudnia. Z tych mniej przyjemnych to więcej Polaków w serii drugiej nie ujrzymy. No ale powiedzmy, że jak jest jakość, to ilość aż takiej różnicy nie robi. Serię decydującą niespełna sto trzydziestometrowym skokiem otworzył Paweł Karielin. Z początku nic specjalnie ekscytującego się nie działo, ot zwykłe skoki pomiędzy sto dwudziestym piątym a sto trzydziestym metrem. Wyróżnił się jedynie Artur Pauli, skacząc sto trzydzieści jeden i pół metra, a po nim kolejny tę wspomnianą górną granicę jako pierwszy o pół metra przekroczył dopiero dziewiętnasty po pierwszej serii Noriaki Kasai. Nadspodziewanie dobrym skokiem popisał się też Bastian Kaltenbeck, równo sto trzydzieści metrów i druga lokata. Kasaiego po chwili wyprzedził Wasiliew, a Rosjanina bohater weekendu w Hakubie Shohei Tochimoto. Dobry też skok zawodnika, który otwierał te zawody. sto trzydzieści i pół metra Andersa Bardala daje mu prowadzenie i być może pewne nadzieje na awans do czołowej dziesiątki. Przed jej startem został nam jeszcze Neumayer, sto trzydzieści jeden metrów i prowadzenie, i Primož Pikl, który ewidentnie czuł się wtedy naprawdę dobrze. Aż sto trzydzieści trzy metry, no więc rozkręca nam się rywalizacja. My już jednak czekamy na start najlepszej dziesiątki, a jej pierwszym przedstawicielem będzie doświadczony Martin Hellwart. Dosyć niska trajektoria lotu, ale odległość też niezła. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra i jest drugi. Fantastycznie poradził sobie tutaj Roar Ljøkelsøy, no ale to już jest nazwisko absolutnie najwyższej klasy, aż sto trzydzieści siedem metrów, więc dalej lądował dziś tylko Damian, a to Andrea Morassi, który także utrzymuje pewien poziom. On wyrównał odległość Hellwarta, no i może na top dziesięć się załapie. Nie pomoże mu w tym jednak Janne Happonen, on celuje znacznie wyżej, sto trzydzieści sześć metrów, a więc poziom tej drugiej rundy zdaje się być wyższy niż pierwszej. Od razu noszenie też złapał Anders Jacobsen, widać było, że to będzie daleki skok i rzeczywiście no trudno będzie utrzymać miejsce na podium Kamilowi Stochowi. Anders skoczył metr dalej od Happonena i oczywiście prowadzi, a kroku poprzednikom dotrzymał Thomas Morgenstern. I to już naprawdę potężna próbka możliwości tego zawodnika. sto trzydzieści dziewięć i pół metra, no więc zbliżamy się zdecydowanym krokiem do granicy stu czterdziestu i to jest poważny atak na podium. Atak, którego nie powstrzymał Matti Hautamäki. Oczywiście też lądował daleko, no ale w obliczu tego, co tutaj się w ostatnich minutach dzieje, sto trzydzieści cztery metry nie robią już takiego wrażenia. A oto trzeci po pierwszej serii Wolfgang Loitzl. Wiemy już zatem, że któryś z Austriaków stanie dziś na podium, ale Wolfgang będzie musiał poczekać na ewentualną wpadkę Stocha lub Damiana. sto trzydzieści pięć metrów jest drugi, no i Kamil Stoch. Dotychczas najlepsze miejsce w konkursie letniego cyklu to lokata piąta z Hakuby sprzed dwóch lat. No ale tutaj otwiera się szansa na coś więcej i zobaczymy, jak Polak psychicznie to wytrzyma, bo że dysponuje sporym potencjałem, to raczej nikt nie ma wątpliwości, ale dobrze to wygląda. Jest wysoko i genialnie, no to jest klasa, to jest być może sto czterdzieści metrów, a więc postawił się dwudziestoletni Polak tym wielkim przecież austriackim gwiazdom. I jest sto czterdzieści metrów, a więc pod nieobecność Adama Małysza wchodzi w jego buty, no i kto wie, czy to nie wystarczy na zwycięstwo, bo Jernej Damian wydaje się nie być aż tak pewnym punktem. No ale nie wyprzedzajmy faktów, pamiętajmy, że tutaj istotną rzeczą jest też pokaźna przewaga, ale Słoweniec ląduje bliżej, to są sto trzydzieści trzy metry, a więc nie ma innej opcji. Kamil Stoch wygra ten konkurs, a Jernej Damian musi zadowolić się drugim miejscem. Tak wygląda oficjalna klasyfikacja, no tutaj ta przewaga Kamila naprawdę duża, a więc kto wie, może po zdecydowanie najlepszym w karierze sezonie dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem nastąpi jakaś kontynuacja.